Polska weszła w trzeci etap odmrażania gospodarki. Obecnie, zgodnie z postanowieniami premiera, otwarte mogą zostać na przykład zakłady fryzjerskie czy kosmetyczne. Do normalności powoli wraca też sytuacja placówek kultury. Miejska Biblioteka Publiczna w Radomiu wznowiła działalność.
Wznawiamy działalność w ograniczonym zakresie, czyli ograniczamy się tylko do przyjmowania zwrotów książek wcześniej wypożyczonych i wypożyczania książek na zewnątrz. W dalszym ciągu nie działają czytelnie, ani czytelnie tradycyjne, czyli książek i czasopism, ani też czytelnie internetowe. Nie będzie można korzystać ze stanowisk komputerowych, tych przeznaczonych dla czytelników.
Na razie placówka przyjmuje czytelników na specjalnych zasadach, zgodnych z zaleceniami Głównego Inspektora Sanitarnego i rekomendacją Biblioteki Narodowej.
Wymagana jest maseczka, wymagane są rękawice, dezynfekcja rąk przed wejściem do biblioteki. Oczywiście zabezpieczyliśmy także pracowników. Pracownicy są wyposażeni w maseczki, w przyłbice. Zabezpieczone zostały także stanowiska obsługi czytelników, w takie płyty zabezpieczające.
Czytelnicy muszą się też przyzwyczaić do szczególnego trybu wypożyczania i zwrotów książek.
Nie będzie wolnego dostępu do zbiorów. Książki będzie podawał tylko bibliotekarz. Natomiast książki zwrócone przez czytelników będą podawane, będą poddawane pięciodniowej kwarantannie i dopiero po okresie tych pięciu dni będą włączone do księgozbioru i będą mogły być udostępnione kolejnego, kolejnemu czytelnikowi.
Wyjątkowe zasady korzystania z biblioteki będą obowiązywały do odwołania.